Siemano. Dzisiejszy temat jest taki dość powszechny w DarkOrbit. Często odpowiadam na pytania na zwykłym czacie, na priv. Co jest lepsze, co wybrać, jaką umiejętność rozwinąć w drzewku umiejętności, w profilu pilota. Dzisiaj postanowiłem nagrać taki film, jak rozwijać swoje konto, nie? No więc jeśli stworzyliśmy konto i porobiliśmy te wszystkie misje, no te misje startowe, żeby po prostu już przejść do normalnej rozgrywki, czyli powiedzmy mam już ostatnią misję i zrobiliśmy misję na premium, tam na 2 tygodnie, nie? Co robić dalej tak w, powiedzmy, uczciwy sposób, by nie odpalać bota i po prostu za nas lata, żeby to po prostu normalnie grać. Więc i żeby to jeszcze działało, nie? Więc <clears throat> wchodzimy sobie w sklep, znaczy nie w sklep, w aukcję. Oczywiście zanim coś wylicytujemy, to potrzebujemy kredyty. Jeśli tych kredytów nie macie, to znajdą się tacy ludzie, co tam wypłacą wam 5 milionów na start. No ja tak właśnie zaczynałem w styczniu. Poprosiłem o 5 milionów, żeby rozwijać konto. Ktoś mnie tam przyjął do klanu i właśnie dał mi tyle kredyt. No i na początek to najlepiej sobie wylicytować. Tutaj no, nie wylicytuję, bo już mam Leonka, nie? Leonek to taki właściwie najlepszy statek na początek. Czekaj, ja tego tutaj nie znajdę, no tak, przecież mam go w hangarze. No, bo Leonek na mapach rodzinnych, czyli zaraz pokażę. Na tych o tutaj, w każdej frakcji, w firmie ma zwiększony damage. Oczywiście tylko ten, no, nie tylko, ale chodzi mi, <laughs> dobra, nieważne. Chodzi mi, że ma zwiększony damage z rakiet głównie. No i ze statku, to co włożymy na statek, to ma zwiększony damage o 100%. To co jest w dronach, no to nie ma zwiększonego damage'u na Leonku, więc no wszystko co najlepsze, najlepiej w Leonka wrzucać. No i sobie latamy, zbieramy. Właśnie najważniejsze jest, żeby robić misje, wszystkie misje po kolei, bo to daje nam expa. Trochę Uridium zawsze wpadnie, ale głównie chodzi o tego expa, bo jak mamy większy level, to są lepsze misje i no trochę lepsze nagrody. Te nagrody nie są jakieś szałowe, ale głównie o level chodzi. Najlepiej właśnie sobie tak wyekspić to konto do 18 levelu, bo wtedy się zaczyna No, zaczynają się te, zaraz podlecę. Zaczynają się te takie bardzo opłacalne misje dzienne, bo przed 18 to mamy misję na 1000, drugi 1000 i 2 2000 uridium. A od 18, jeśli dobrze pamiętam, zaczyna się misja taka bardzo już opłacalna. Właśnie tutaj, o proszę, 4000 uridium, a poważka to tam, ale energia jeszcze, no i kredyty. Nie? Tutaj niewiele trzeba zrobić, tylko 4 lordakium i trochę duranium do sprzedania. A nie, tutaj akurat do zebrania, to sorki. No i za to 4000 uridium, nie? Także bardzo opłacalna rzecz. No i w międzyczasie oczywiście jak robicie te misje, bijecie alienki, no to sukcesywnie, powoli. Oczywiście, kurczę, nie, trochę nie po kolei, ale dobra. Sobie licytujecie tam generatory na speed i na osłonki. Oczywiście też drony, tutaj ich nie mam, bo już mam wszystkie. No i poza tym cały asortyment, który jest potrzebny, czyli tam robot naprawiający, moduł skokowy, żeby skakać, CPU do wyrzutni. Taki typowy zestaw, tutaj wam pokażę w hangarze, taki typowy zestaw do latania, czyli no proszę. Niekoniecznie wszystko jest tu najlepsze, oprócz na przykład tego, nie jest takie konieczne, czy tamtego. Poza tymi dwoma rzeczami wszystko jest takie na podstawę, żeby statek sobie dobrze funkcjonował. No, ale o tym, co właśnie zapomniałem, to Skylabie, bo jak zaczynacie grę, to najlepiej sobie rozwijacie Skylab przed właśnie tą licytacją, trochę zapomniałem o tym powiedzieć. No, rozwijać ten Skylab i bo ze Skylabu macie Promerium, z niego możecie też pozyskiwać kredyty, bo wysyłacie sobie i możecie sprzedawać właśnie tutaj, sprzedawać surowce. No, mam akurat Seprom i tutaj Promerium sprzedawać, nie? No poza tym to te surowce się bardzo przydają do ulepszania różnych tutaj rzeczy, czyli na przykład tutaj o lasery sobie ulepszę teraz. No i proszę, rakiety, speed i osłonki. Oczywiście najlepsze jest Seprom, na ten moment takie powszechne. Tam o osmium już nie będę rozmawiał, bo to inna sprawa. No i tutaj, żeby wszystko dobrze działało, to wszystko musi być przynajmniej na takim samym poziomie, nie?
Nie mogę tak zrobić, że jedna rafineria promerium będzie na 17, a druga na 18, bo to nie będzie dobrze działać. Albo jak to, co pobiera poprzednie, będzie na większym, no to to będzie maleć i no jak to się skończy, to będzie powiedzmy tam wydajności 80% czy coś takiego, nie? Także żeby wszystko było na równym poziomie, wszystko będzie działać idealnie. Dobra. Tutaj Skylab skończony. No i co? Umiejętności. Też umiejętności się pytają ludzie na czacie często, jak rozwijać to drzewko. No i taka moja taktyka jest, mi się wydaje, tak moje zdanie jest chyba taka najlepsza. Czyli po prostu cała góra dotąd. To tak ja robiłem później, bo to nie jest aż takie ważne. Ale wiadomo, kto tam chce mieć te osłonki, te wytrzymałość, to można zrobić. No ja poszedłem w dwa punkty etyki. Oczywiście jeszcze dwa punkty rakiet, a to wszystko było potrzebne do laserów na alieny, nie? Żeby bić po prostu więcej damage'a w alienki. No i jak skończyłem te alienki, to <clears throat> wtedy sobie robiłem właśnie te osłony, żeby zwiększyć wytrzymałość tych osłon. A potem, no tu już wiadomo, nie ma co innego do roboty, jeśli chodzi o alieny, czy tam wzmacnianie osłon, no to się szło w PvP, nie? Czyli tutaj na przykład redukcja celnych strzałów wroga o 12%. A potem właśnie w damage w graczy, czyli tutaj, o proszę, 4% w graczy. Tutaj celność no dosyć ważna jest. A ją na początku tylko wystarczy 3, żeby stworzyć no tutaj te 3 na graczy. Ja tutaj po prostu sobie dokończyłem później. Co? Dobra. No, sorry. Dobra, się zawiesiłem. No. No i po prostu sobie dokończyłem, bo 25% celnych strzałów, no to no, 1/4 więcej damage'a, nie? Powiedzmy. No i tutaj 12% na damage w graczy, nie?
No to tak się to rozwija. Mam jeszcze 5 punktów, no to sobie dokończę te rakiety. No a później można sobie pomyśleć, co to tam dać. Tam skrzynki, czy nie wiem, tutaj więcej hajsu z obcych, albo nawet leczenie, albo więcej ładunków. No to tam, jeśli ma się tą podstawę, czyli damage, znaczy osłonki, damage w obcych, a później w graczy, to już można się bawić, nie? Czyli tak to wygląda, najpierw cała góra, oprócz tutaj jednego, tutaj wystarczy jeden, więcej nie, się nie opłaca, chyba że później. No tutaj zwiększa moc osłon, czyli po prostu mamy więcej osłon, ilość osłon. No tutaj tam wiadomo, różne duperele, tam HP, czy tam celność strzałów. No i dotąd i później w alieny. Tutaj 2, tutaj 5. Potem te osłony. A później już jak tam kto woli, czy ta celność, czy najpierw damage w graczy, nie? Nie jestem pewien, czy to wszystko. Mam nadzieję... O, a i na początku... Dobra, już wiem co dalej. Na początku, jak się już trochę rozwinęliście i macie energię, czy tam uridium. Energię najlepiej zbierać sobie na Palladium, tam jest dużo botów, więc jeśli gracie normalnie bez bota, to sobie uzbierać na tego peta, wyekspić go do 8, kupić najlepszy tam mechanizm do peta, żeby zbierał sobie te kamienie i zbierać no, z tymi botami, albo po prostu ustawić statek, żeby ten pet zbierał jak tam chcecie. I najlepiej nie levelować swojego peta, dopóki tam nie osiągniecie wystarczającego poziomu, żeby, nie wiem, zarabiać uridium i to uridium wydawać na energię. No bo ten pet będzie zbierał dużo paliwa, nie? Teraz jakbym sobie tak polatał i pozbierał, to by mi się nie opłacało totalnie. Lepiej już wydać uridium na energię w sobotę, bo w sobotę jest przynajmniej 15% mniej za uridium energii. No. I na początek, jak już macie trochę tej energii albo uridium, wydawacie w zety, bo zety są najopłacalniejsze, one dają w niedzielę, a to ważne, bo w niedzielę jest podwajana nagroda. W niedzielę dają... Nie, chwilkę, o, dobra. W niedzielę dają 2 razy więcej nagród, tam niektóre rzeczy. W sumie to większość, oprócz po prostu uridium i amunicji. Czyli tam poważenie do exp i co najważniejsze właśnie w zetach, czyli klucze CDD, które są potrzebne właśnie do profilu pilota, do umiejętności, żeby no, mieć umiejętności.
No i oczywiście te hawoki, nie? Żeby, proszę bardzo, żeby mieć większy damage. Jak to macie, to tam wiecie, już gra jest o wiele łatwiejsza. Nie trzeba aż tak kombinować. No ja to tak przynajmniej zrobiłem, że jak już miałem te hawoki, to zainteresowałem się mapą BL i z robieniem misji, żeby mieć Prometeusza, nie? No proszę, te laserki. Prometeusze. Bo Prometeusze no, są najpotężniejsze na razie, cały czas w grze. I te 10 z misji no się przydaje później do rozwoju. I to tak chyba tyle będzie. Tak bardzo szybko to opisałem, mi się wydaje. I tak się zastanawiam, co tutaj, czy coś jeszcze? Chyba wszystko. Albo nie, jeszcze dobra. O, jeszcze wiem, co mogę powiedzieć. W sklepie, w dronach właściwie. Formacji, którą formację na początek? Zależy, co tam właśnie robicie, ale ja najbardziej polecam formację na początek szkoleniową, bo we wszystko macie więcej 20% damage'a, tam macie trochę mniej osłon, no i tam rozrzut osłon, czyli tam więcej dostajecie w HP, no i prędkość jest mniejsza. Ale za 20% damage'a to warto, bo to na alieny to dużo daje. A wiadomo, alien wam nie ucieknie, one są zazwyczaj wolne, więc się przydaje. Drugą, jaką bym polecił, to taki tak pół na pół właśnie, którą bym polecił, to serce albo właśnie ćma. Bo serce się przydaje, żeby po prostu latać, jakby ktoś was zaatakował, to macie więcej HP i więcej osłon. Jest bardzo miła. <coughs> Trochę głos tracę. No, ale ćma bardzo się przydaje właśnie do Z, bo w Zetach bijecie więcej w HP, no i nie musicie zbijać tego osłon alienkowi. Tylko zabijacie go no, szybciej, zanim te osłony w ogóle zejdą, więc to jest bardzo przydatne, trochę mniej amunicji tracicie. <clears throat> I to tyle raczej. Chyba tak. Jak coś, to będę takie mini krótkie filmiki wstawiał, jeśli o czymś zapomniałem. Także do następnego. Elu.